I am a woke woman.
Jestem postępową kobietą.
I enjoy sex as much as the next.
Lubię seks, jak wszyscy. Nie muszę tego wiedzieć.
But reputation is everything, and this map has jeopardized your reputation and the reputation of our school, and on the first day back.
Ale najważniejsza jest reputacja. A mapa zagroziła reputacji naszej szkoły. W pierwszy dzień roku szkolnego.
We are currently in the process of contacting all the parents of everyone on this map and have strongly suggested that there are to be no more parties, shindigs or gathos.
Skontaktujemy się z rodzicami wszystkich osób z mapy i zaapelujemy o zakaz imprez, balang i schadzek. Nie macie prawa. Tak nie wolno.
Hey, hey, unsupervised parties equals alcohol.
Imprezy bez nadzoru to alkohol.
Alcohol equals poor choices.
Alkohol to złe wybory.
The risk-taking behaviours outlined on this map are unacceptable.
A ryzykowne zachowania opisane na mapie są nie do przyjęcia.
Hartley High prides itself on being a safe environment, but clearly this is a wake-up call that we are not doing.
Liceum Hartley dba o bezpieczne środowisko. Ale wychodzi na to, że nie robimy wystarczająco dużo.
Oh, and we will find out who did.
Dowiemy się, kto stworzył mapę.